Witam Cię, zapraszam dzisiaj do medytacji prowadzonej, w której zostawimy, odsuniemy na bok, aby chwilę odpocząć, wszystkie nasze problemy. Odstawimy na bok wszystko to, co już nie jest nam potrzebne. Chociaż na chwilę, a może na dłużej. To już od Ciebie zależy, to Ty zdecydujesz. I nie chodzi tutaj o to, aby tłumić pewne emocje, czy wypierać, że czegoś nie ma. Zupełnie nie o to nam chodzi. Chodzi o to, aby chwilę odpocząć, spojrzeć z innego poziomu na to wszystko i wtedy może okaże się, że w ogóle tego nie potrzebujemy, że w ogóle te problemy to są nieistotne, może są w ogóle nieważne, może się okaże, że są kompletną bzdurą, może są iluzją wytworzoną w naszym umyśle. Także przygotuj się proszę, usiądź wygodnie, tak jak czujesz. Jeżeli chcesz, to możesz się położyć. Przykryj się, zadbaj teraz o swój komfort, o komfort swojego ciała, aby ciało było rozluźnione. Najlepiej jak będziesz w przestrzeni, w której jest cisza, w której masz kilka, kilkanaście minut dla siebie. Oczywiście na tyle, ile jest to możliwe. Weź głęboki wdech i wydech. Głęboki wdech i wydech. Rozluźnij. Z każdym wydechem rozluźnij swoje ciało. I zauważ, czy pojawiają się myśli. Czy jest ktoś, co ocenia tę sytuację? Ocenia to, czego słuchasz, na co patrzysz? Czy może jest coś, co oczekuje? Ma jakieś oczekiwania, że jak to zrobię, to będzie to i to? Zauważ narrację, która opisuje to wydarzenie, które się dzieje. Jeżeli możesz zauważyć to, ten głos, który ma, mówi o wielu rzeczach, to czy jesteś nim, jeżeli go widzisz?
Twój umysł może chcieć uciekać. On lubi zabierać cię w różne historie. Zabierać cię do przyszłości, do przyszłości. On nie lubi teraz. A naszym celem właśnie jest dzisiaj bycie w teraz, w tej chwili, którą doświadczasz właśnie. Jeżeli myśli przepływają, jedna za drugą płyną, to ty nie musisz przywiązywać uwagi do nich. Zobacz to, że jest myśl i może przepłynąć. Nie przywiązuj do niej wagi. Pozwól jej płynąć dalej. Zauważ przerwę między jedną myślą a drugą myślą. Czy jest tam przerwa? Jakakolwiek przerwa między jedną myślą a drugą. Czasem jest tak, że gada non-stop, jak najęty. Nie ma przerwy. A czasem jest przerwa wraz z praktyką coraz dłuższa, coraz dłuższa. I o to nam chodzi. Warto pamiętać, że myśli będą. My nie jesteśmy w stanie pozbyć się ich. Intelekt wytwarza myśl. Kiedy my zasilimy tą myśl emocją, to powstaną doznania w naszym ciele, szczególnie jeżeli są to myśli mm, lęku, strachu, zazdrości. Poczujesz je wtedy w swoim ciele. Więc istotne jest tutaj to, czy my zasilimy tą myśl emocją, czy pozwolimy jej popłynąć dalej, aby przepłynęła. I przyjdzie następna, przepłynie i następna, i następna. I potem okazuje się, że ten głos, te myśli, one tak jakby cichną. One są, ale kiedy nie zasilamy ich energią, one są z tyłu. I tak naprawdę po cichutku są i nie przeszkadzają. Płyną sobie jedna za drugą, jedna za drugą. I spróbuj teraz obserwować to i nie przywiązywać się do niczego. Jak coś się pojawia, puszczaj to.
Zobacz, skąd te myśli przychodzą. Czy jesteś w stanie zobaczyć, skąd pojawia się dana myśl? Nie przywiązuj się do niej i puść ją wolno. I poczuj, jak się czujesz, jakie są doznania w twoim ciele. Kiedy te myśli płyną, a ty nie przywiązujesz do nich wagi. Czy jest ulga? Czy jest lekkość? Błogość? Ta przestrzeń może się powiększać coraz bardziej i bardziej. Kiedy zobaczysz, że to jest twoja prawdziwa istota, która nie ocenia, niczego nie komentuje, nie krytykuje. Ona jest po prostu i jest w porządku, tak jak jest. Obserwator obserwuje, czy jemu robi różnicę, jakie myśli przychodzą, co się pojawia, a może jest mu wszystko jedno, na co patrzy. Teraz odpowiedz sobie na pytanie, gdzie jest mój problem, kiedy nie zasilam go myślą? Gdzie on jest? Gdzie jest ta dręcząca myśl, gdy nie zasilam jej kolejną myślą?
Gdzie jest ten ból, kiedy nie zasilam go myślą? I posłuchaj, jaka przychodzi odpowiedź. Może okaże się, że nie ma tego problemu, że to była iluzja. Tylko iluzja w twoim umyśle. I jeżeli nie zasilasz jej myślą, to jej nie ma, po prostu nie ma. Zniknęła. Myśl może wrócić. I teraz od ciebie to zależy, czy dostanie energię, czy dostanie twoją uwagę, a może zniknie. Jeżeli coś się pojawia, oceny, słowa, myśli, odsuwaj. Odsuwaj je na bok. Pozwól po prostu być. Tam jesteś prawdziwy ty. Zagrzebany pod tymi wszystkimi warstwami. Taki powrót do domu. Błogość, lekkość, wolność. Prawdziwa wolność. To tak naprawdę może okaże się, że to właśnie ty sam zamknąłeś siebie w więzieniu. W więzieniu swojego umysłu. W tych wszystkich racjach, nieracjach, mądrościach, priorytetach, w tych poglądach swoich wszystkich. Sam zrobiłeś dla siebie więzienie. I to jest w porządku. Jeżeli jest ci tam dobrze, możesz w tym być. Ale jeżeli już czujesz, że jest ci ciasno, że jest niewygodnie, że już nie ma czym oddychać, że już jest nudno, że znowu to samo, Zawsze możesz wyjść stamtąd. Po to właśnie jest to spotkanie, abyś zobaczył, zobaczyła, że masz możliwość wyjścia. Ja nie namawiam ciebie tutaj do niczego. Moją intencją jedynie jest, abyś zobaczył, zobaczyła, że możesz inaczej. Że to prawdopodobnie twój umysł jest prowodyrem. To on wytwarza te nieszczęścia w twoim życiu. Ten trud, ten ból, ale w każdej chwili masz dostęp do prawdziwego siebie. W każdej chwili. Świadomość, jaźń, to słowo tylko, ale ta przestrzeń, ta przestrzeń ponad tymi myślami, ta przestrzeń ponad tym wszystkim, co wiesz, tym wszystkim, jak to wszystko odsuniesz, to, czego już się nauczyłaś, to, czego już doświadczyłaś, jak to odsuniesz na bok, masz dostęp do tej przestrzeni siebie, do tej głębi, do esencji samej siebie. I poczuj, jak tam jest. Czy tam jest opór? Czy to może umysł, bo boi się, że coś straci, to może on stwarza opór. Zaobserwuj, czy ta przestrzeń stwarza opór. Bo może jest tam błogość. Po prostu wszystko jest tak, jak jest, jest okej. Jest cudownie. Tak jak jest. Powolutku możesz wyjść już z medytacji, obudzić swoje ciało, otworzyć oczy. I kiedy czujesz tylko taką potrzebę, to możesz wracać do siebie.
Możesz odsuwać to wszystko, co takie istotne się wydaje dla umysłu. Bo umysł pewnie powie, jakie to jest nudne, jakie to jest w ogóle nudne, co ona w ogóle gada, jakie bzdury. Ja tu muszę pędzić. <laughs> Ja tu muszę w ogóle tyle rzeczy jeszcze muszę zrobić. Ja muszę jeszcze pognać tam i tam. I jeszcze tego się dowiedzieć i tak dalej. To są nudy i bzdury. Zaobserwuj, może tak być. Jeżeli nie, to jest w porządku. Jeżeli tak jest, to też jest w porządku. Tylko zauważ, czy jesteś ponad to. Ponad ten głos, który może ciągle trajkocze w twojej głowie. I z doświadczenia wiem, jakie to jest męczące i jak trudno się żyje, kiedy ciągle gada, kiedy ciągle jest coś nie tak, ciągle są oczekiwania, ciągle jest mało, ciągle nie ma szczęścia, ciągle chcę więcej i więcej i więcej. I tam nie będzie szczęścia. Tam nie będzie, tam ulga jest na chwilę. Kiedy tylko coś złapę, osiągnę, na chwilę jest ulga. Bo już nie gonię, bo coś złapałam. Ale potem umysł sobie wymyśla kolejną rzecz. I pędzi dalej. I dalej jest niewystarczająco, dalej brakuje, dalej można coś zrobić lepiej. Dalej inni mogliby być lepsi dla mnie. To twój wybór. Czy tak chcesz? Ja wybrałam drogę, aby odszukać szczęście w sobie, aby odszukać prawdę, bo to nie jest tylko szczęście, bo czasem są emocje, które trzeba poczuć i uwolnić, które też robimy w ostatnim nagraniu. Ale tam jest prawda. I kiedy to się uwolni, kiedy te myśli odsuniesz, kiedy odsuniesz te wszystkie doznania z ciała i te wszystkie Poglądy, opinie innych ludzi i swoje. To wszystko, co tak biega tutaj wokół ciebie i popatrz na mnie, popatrz na mnie i ty patrzysz tu, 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 tu i cały czas na zewnątrz. Wszystko woła o twoją uwagę. Wszystko krzyczy. Na zewnątrz świat krzyczy. Kliknij, popatrz, zrób tak tu, patrz na mnie. I właśnie teraz pytanie, czy patrzysz na najważniejsze, najważniejszą istotę, na siebie, na prawdziwą siebie, prawdziwego siebie. Czy masz ochotę na to patrzeć, na siebie? Bo świat na zewnątrz jest ciekawszy. Tam są piękne kolory, wszystko jest cudownie. Można w ogóle zwalić winę na innych. Powiedzieć, to ich wina, oni tak, oni albo oni tak głupio zrobili, oni są beznadziejni. Tak jest łatwo. Ale można próbować chcieć poznać siebie i odkrywać niesamowite, niesamowite doznania. I jeżeli tego pragniesz, to ja z całego serca życzę Ci tego i dziękuję za dzisiaj.